Cześć, witam Was na kanale AtomBike. Dzisiaj pokażę Wam rower Gazelle Ultimate. Rower elektryczny Gazelle Ultimate posiada tutaj napęd elektryczny Boscha Performance Line. Posiada on sześćdziesiąt pięć niutonometrów, sterowany jest tutaj z kierownicy. Mamy tutaj amortyzator olejowy, hamulce tutaj no już z wyższej półki Magury. No jednak taki rower elektryczny no jest cięższy. Musimy mieć tutaj dobre, mocniejsze hamulce. Jeśli chodzi tutaj o napęd, mamy tutaj zastosowany napęd na pasku. Jest to napęd dużo mniej obsługowy, dlatego że nie musimy takiego paska smarować, tylko czasem taki pasek napiąć. Jeśli chodzi o przerzutkę, mamy tutaj bezstopniową przerzutkę w tylnej piaście. Rower Gazelle Ultimate przeznaczony jest dla osoby wolącej jeździć bardziej po mieście, chociaż też nada się na jakieś lekkie, leśne dróżki, dlatego że już mamy właśnie tutaj z przodu ten amortyzator i delikatnie szersze opony niż w typowym miejskim rowerze. Cena katalogowa takiego roweru to jest dwadzieścia tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. U nas taki rower już możemy kupić za dziewiętnaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.